Przyjrzymy się dzisiaj bliżej dwóm maskom pełnotwarzowym, Cressi DUKE i Cressi Baron, które są przeznaczone do snorklingu i które zapewne znacie z wielu plaż, z wielu wysp i z wielu miejsc na świecie. Jest to bardzo popularny obecnie produkt. Firma Cressi kilka lat temu wypuściła swój własny projekt i dzisiaj o nim właśnie pomówimy. Maska DUKE. Co mamy w środku? Rurka, maska, części zapasowe, czyli zapasowy zawór i zapasowy o-ring, instrukcja obsługi i opakowanie wielorazowego użytku. W pudełku po lewej stronie mamy maskę, instrukcję obsługi. Tutaj mamy zapasowy zawór i zapasowy o-ring i rurkę. Jaka jest różnica pomiędzy tymi dwoma maskami? Zasadniczo część twarzowa jest identyczna. Wykonana z hipoalergicznego silikonu. Z tyłu mamy gumy, które zakładamy na potylicę. Tutaj mamy dokładnie to samo, z tym, że gumy w przypadku maski Baron są może troszeczkę mniej ozdobne. Podobnie w przypadku rurki. Tutaj mamy logo 3D wykonane z dwóch różnych materiałów. Tutaj mamy logo wykonane jednolicie z jednego materiału z naniesionym napisem Baron. I to jest zasadnicza różnica. Można powiedzieć, że mamy tutaj do czynienia z maską standardową, a tutaj z maską typu premium. Bardzo częste pytanie, jak zdjąć i jak założyć rurkę na maskę. Otóż pokazuję, jest to bardzo proste. Tutaj mamy zaczep i rodzaj klamerki z dźwignią, którą oczywiście musimy założyć tak, żeby usłyszeć wyraźny klik. Klik jest. Teraz, żeby zdjąć, należy nacisnąć tą dźwignię. Ja zrobię to jedną ręką. Odblokowuje się klamra i otóż mamy rozłożoną. Bardzo ważna sprawa w przypadku masek pełnotwarzowych. Instrukcja obsługi. Zauważyłem, że wiele osób, może nawet nikt nie czyta instrukcji obsługi, a tu są zawarte najbardziej istotne rzeczy dla bezpieczeństwa użytkownika. Już na samym końcu mamy piktogramy, które prosto wyjaśniają, w jaki sposób nie używać maski. Czyli nie jest to maska przeznaczona dla dzieci do 10 roku życia. Nie jest to maska, którą możemy używać do skoku do wody. Nie jest to maska, która służy do nurkowania, czyli do zanurzania się pod powierzchnię wody.
Jest to natomiast maska, którą możemy stosować pod nadzorem drugiej osoby. W przypadku dzieci musi to być osoba dorosła. Teraz krótkie wyjaśnienie, dlaczego nie jest to maska do nurkowania, czyli do zanurzenia się pod wodą. Otóż w przypadku zanurzenia na uszy naciska ciśnienie wody, czyli ciśnienie hydrostatyczne. I teraz, żeby wyrównać ciśnienie, musimy wykonać tak zwaną próbę Valsalvy, czyli zamknąć nos i wdmuchnąć powietrze do wewnątrz, do czaszki, żeby błona bębenkowa wróciła do normalnego położenia. W tym wypadku nie mamy dostępu palcami do komory nosowej, czyli będąc pod wodą, czując nacisk na uszy, nie możemy go skompensować. Druga przyczyna, dlaczego nie nurkujemy z tego typu maską. Nie jest ona podłączona do żadnego zewnętrznego źródła gazu, powietrza czy czegokolwiek innego, czym możemy oddychać pod wodą. Możemy zanurzyć się tylko korzystając z własnego oddechu. I teraz w masce powietrze ma objętość około 1 litra. I wyobraźmy sobie sytuację, gdzie zanurzamy się na głębokość 3 metrów, czy próbujemy się zanurzyć na głębokość 3 metrów. Nie możemy przedmuchać uszu i maska, to skompresowane powietrze wewnątrz, zaczyna nas wyciągać z powrotem na powierzchnię. Trzeba włożyć bardzo dużo energii, trzeba mocno się nasapać, żeby zanurzyć się na jakąkolwiek głębokość. Bardzo ważne ostrzeżenie. Ten produkt został zweryfikowany za pomocą rygorystycznych testów laboratoryjnych, mających na celu sprawdzenie, czy resztkowa zawartość dwutlenku węgla podczas normalnego użytkowania mieści się w zakresie wartości nieszkodliwych dla użytkownika. W każdym przypadku, biorąc pod uwagę fakt, że proces oddychania u człowieka jest zależny od płci, wieku, wagi użytkownika, zaleca się zdejmowanie i zakładanie maski przynajmniej co 30 minut, by zapewnić oddychanie świeżym powietrzem i przewietrzenie maski. I tutaj jeszcze jedna bardzo ważna uwaga. Do chwili obecnej brak jest zharmonizowanej normy technicznej Europejskiego Komitetu Normalizacyjnego określającej wymagania i procedury testowe przewidziane dla tego typu wyrobów, czyli dla maski do snorklingu pełnotwarzowej. Jednak w celu zweryfikowania jakości i zasadniczych wymagań bezpieczeństwa projekt przeszedł walidację ze spełnieniem obowiązujących wymagań norm dotyczących sprzętu nurkowego, fajek, masek i rurek oddechowych.
Czytajcie instrukcję obsługi nie tylko naszych masek, ale masek innych producentów, którzy są obecni na rynku. Uważnie śledźcie to, co jest napisane w instrukcji i na pudełku. Na pudełku też mamy dodatkową informację. Jeżeli macie pytania, możecie śmiało do mnie zadzwonić lub napisać, albo wejść na naszą stronę www.cressi.com i tam znajdziecie również informacje oraz certyfikaty i wyniki badań laboratoryjnych. To na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam.